Kamienna Góra. Małe miasto w sercu Dolnego Śląska, które łączy w sobie urok historii i spokój natury. Miejsce, gdzie brukowane uliczki prowadzą do klimatycznego rynku, a kilka kroków dalej znajdziesz przestrzeń, by złapać oddech nad wodą. Dziś zabieramy Was na spacer po centrum Kamiennej Góry. Zobaczymy serce miasta i jego zielone płuca. A po drodze, kto wie, może odkryjemy coś więcej. Każde miasto ma swoje serce, a w Kamiennej Górze bije ono właśnie tutaj, na rynku.
Kasia mnie namówiła oczywiście na wyjazd do Kamiennej Góry. Chodźmy do Kamiennej. To... <laughs> Chodź na Kamienną Górę chciała iść.
Chodźmy w góry, chodźmy w góry, a Marek mówi, to może pojedźmy do Kamiennej Góry.
Chodź.
<laughs> No powiem tak, przyjechaliśmy do Kamiennej Góry, a tu nie ma żadnej góry. Jakieś miasto jest.
Co ty gadasz?
No.
A przed nami rzeka Bóbr. Mostek. He.
Kamienna Góra. Dzisiaj spokojne miasteczko w sercu Dolnego Śląska. Ale jej historia to opowieść pełna zmian granic, kultur i ludzi. Pierwsze wzmianki o Kamiennej Górze sięgają trzynastego wieku. Wtedy te ziemie znajdowały się w granicach średniowiecznego Śląska, który był ważnym punktem na handlowych szlakach Europy. Miasto powstało na skrzyżowaniu szlaków kupieckich prowadzących z Czech i Saksonii na północ. Setki lat temu tutejszy rynek był pełen kupców, wozów, gwaru i handlu. Skąd wzięła się nazwa Kamienna Góra? To proste. Okolica była pełna kamienistych wzgórz, które wyróżniały się w krajobrazie. Przez wieki Kamienna Góra była miejscem strategicznym, pilnującym ważnych granic i dróg. Średniowiecze. To czas, kiedy Kamienna Góra zaczęła rozwijać się jako miasto rzemieślników. Tkacze, garbarze, kowale, szczególnie słynne było tutejsze tkactwo, to właśnie ono przez wiele lat napędzało lokalną gospodarkę. Przez swoją strategiczną lokalizację Kamienna Góra była świadkiem wielu wojen i konfliktów. Granice zmieniały się jak w kalejdoskopie. Raz były to ziemie czeskie, innym razem pruskie, niemieckie, aż po zakończenie drugiej wojny światowej, gdy stały się częścią Polski.
W czasie drugiej wojny światowej okolice Kamiennej Góry nabrały szczególnego znaczenia. To tutaj Niemcy rozpoczęli tajne projekty w ramach kompleksu Riese. W podziemiach tworzono plany i prototypy nowoczesnych samolotów oraz broni. To fragment historii mroczny i fascynujący zarazem. A kiedy zgiełk miasta zaczyna być za głośny, wystarczy krótki spacer, by znaleźć się w zupełnie innym świecie.
I tu mamy rynek. No w rynku samym puściutko. Już sklepy takie poopuszczane.
Tam gdzieś trzeba iść.
No też mi się tak wydaje. Na chłopski rozum. Takie tu kamieniczki fajne. Przejdziemy sobie nimi.
W prawo gdzieś musimy iść, tak.
Kasia prowadzi, bo ona jest przewodnikiem. I idziemy, idziemy nad zalew. Bo tu mamy Zadrna, księcia Bolka pierwszego. I czuć w powietrzu już jesień. Już na drzewach są takie, już takie żółcie się pojawiają. Mnóstwo. Idziemy z taką tutaj dróżką.
A kiedy zgiełk miasta zaczyna być za głośny, wystarczy krótki spacer, by znaleźć się w zupełnie innym świecie. Zalew w Kamiennej Górze to miejsce, które wygląda, jakby ktoś wcisnął przycisk pauza w codziennym życiu. Tu czas płynie wolniej. Ludzie przychodzą, żeby pospacerować, pobiegać albo po prostu usiąść na ławce i patrzeć na odbicie drzew w wodzie. To idealne miejsce, by złapać trochę spokoju.
Tu jest taki jakby jedna część, tu jest taka wysepka i tam jest druga część. Patrz, tam jest taki mostek. Wow! Hamować! <laughs> A tu akurat przebiegli. Jeszcze. Ło, to nie koniec. Jest trochę. No, my idziemy na ten mostek, który będziemy przechodzić tu. O, pyk. No, tu jest jakby większa część, a tu tam druga część mniejsza. Powiem ci, że tutaj jak jest ciepełko, to tu warto przyjechać, nie?
No.
Dla samego tylko tego jeziorka, tego zalewu. To miasto jak miasto, ale ten, ten zalew, tylko powiem, to są tłumy, co? Jakaś niedziela czy coś?
No, mogą być.
Na pewno. <laughs> Ja. Ole, ale was tu jest, cała brygada. O kurde. Ah, elegancko. Bardzo potrzebny jest ten most. Bez tego mostu to by nie było przejścia.
No.
I najważniejsze, naokoło by trzeba lecieć.
Trzeba by było obejść wokół. No.
A naokoło to kawał drogi. Co? Jest. Jest Kasia, jest Marek i jest most.
I tu jest ulica Parkowa. Wejdziemy sobie tu w uliczkę. Fajne, klimatyczne miejsce. Całkiem ładne tu są miejsca. Tylko trzeba po prostu umieć na te miejsca popatrzeć. O.
Spacerując po Kamiennej Górze, możecie natknąć się na osiem małych strażników miasta. Nie, to nie bajka. To rycerze z brązu, którzy od kilku lat pilnują najważniejszych zakątków Kamiennej Góry. Te małe rzeźby tworzą coś w rodzaju gry miejskiej, to szlak rycerzy Kamiennej Góry. Każda z nich nawiązuje do miejsca, w którym stoi. Rycerz kolejarz podróżnik, rycerz saksofonista, rycerz marzyciel czy rycerz podróżnik. I wiecie co? Może i są mali, ale wprowadzają do miasta wielką dawkę uroku. A kto wie, może kiedyś powstanie ich cała drużyna, gotowa bronić Kamiennej Góry.
Za nami tutaj jest dworzec. Dworzec kolejowy z cegły. Taki trochę wygląda, przypomina trochę zameczek, nie?
Hmm?
I w tym oto miejscu zakończymy naszą przygodę z Kamienną Górą. Szczerze powiedziawszy, powiem tak, spodziewałem się, że będzie mniej, mniejsze, mniejsza będzie ta Kamienna Góra, a było naprawdę cał, całkiem ciekawie.
Taki spacerek mieliśmy po prostu malutki, dosłownie, malutki po centrum i, na, i nad zalew.
No. Tak. O, właśnie, zalew był. Puściliśmy nawet mimo wszystko tego silnego wiatru, udało nam się puścić dron, drona.
I mamy go z powrotem.
I żyje, nie, nie rozsypał się. Zostawcie tam, wiadomo co, nie? Ślad po sobie jakiś. W postaci czego?
Węglowy.
Czyli łapki do góry i ten, i subskrypcja. To trzymajcie się cieplutko, pa!